Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pluto. Po prawie tygodniu wysyłania do mnie demek z miłą chęcią chciałbym Wam zaprezentować pierwszy odcinek 5 Series. Wysłaliście do mnie 10 demek, co jest według mnie bardzo dobrym wynikiem, a więc zaczynamy. Na piątym miejscu mamy Insomnię, który wykonuje Ace'a na Team 3G. Bardzo ciekawa akcja, widzimy, już zabił dwóch graczy. Kolejny kill na TVN-ie. Strzela z Digla, trochę fail, ale zabija po chwili czwartego gracza. Widzimy tutaj długą przerwę. I po chwili piąty kill i rozplant paki. Na czwartym miejscu Syp z Foremanem. Zabija jednego, później drugiego. Znajduje trzeciego gracza. Długo nic. I czwarty kill, blisko był Ace, ale piąty gracz go, piąta osoba go zabiła. Na trzecim miejscu Don, trochę kontrowersyjna może akcja, ale proszę zobaczyć, są smoki i plus wielka piątka. Na drugim miejscu SandyX, kolejny ace. Mamy plus piątkę, plus 10. Później trochę przerwy. Zabija jednego z AKU, drugiego z AKU. I na samym końcu znajduje ostatniego na arbuzach. Zabija go skopy. No i najlepsza akcja 5 Series pierwszego odcinka, Invzyex, który wykonuje Formana na wallbangu. I mamy tutaj jeszcze powtórkę w lekkim spowolnieniu. Dziękuję Wam za wszystkie przesłane demka. Chciałbym podziękować następującym graczom: Syp, Insomnia, Sprinter, Adamiak, Oskareq, Sarr, Don, SandyX, Fopros i Invzyex. Dzięki Wam ten odcinek mógł powstać. Żegnam Was i mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym odcinku 5 Series.